Spotykamy się dzisiaj w Skawinie, a moimi rozmówcami jest lider PSL-u, pan Władysław Kosiniak-Kamysz i pan Szymon Hołownia, lider Polski 2050. Witam.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, że 4 czerwca szliście razem z Donaldem Tuskiem w marszu opozycji. Wiele osób liczy na to, że jednak powstanie wspólna lista. Panie Władysławie, czy pana zdaniem to jest dobry pomysł?
Szliśmy przede wszystkim z tysiącami Polaków, którzy nie tylko w Warszawie, ale również tutaj w moim rodzinnym Krakowie wyszli, żeby pokazać solidarność, jedność, żeby nie tylko wspominać bardzo ważną dla nas rocznicę, ale dać sobie nawzajem nadzieję. Chcielibyśmy nie zmarnotrawić tego czwartego i żeby nikt tego nie zrobił. Dlatego połączyliśmy siły z Polską 2050 już wcześniej, bo to jest wyraz odpowiedzialności. Dlatego przedstawiamy bardzo konkretną listę wspólnych spraw i uważamy, że demokracja to jest prawdziwy wybór. Nie trzeba wybierać pomiędzy mniejszym złem, tylko właśnie większe dobro. My nie jesteśmy ani prawicowi, ani lewicowi, jesteśmy patriotyczni i pragmatyczni. Dlatego choćby przedstawiamy i dzisiaj to będziemy robić w Skawinie nasz projekt dotyczący PIT-u na model taki francuski, który uwzględnia dzieci, liczbę dzieci w rodzinie. Im więcej dzieci, tym niższy podatek. Po prostu proste założenie. My jesteśmy bardzo konkretni i wydaje się, że ograniczenie wyboru Polakom w tych najbliższych nadchodzących wyborach, czyli wpakowanie wszystkich na opozycji do jednego worka, to nie jest pomysł na sukces. On się nie sprawdził na Węgrzech, nie sprawdził się w wyborach europejskich w Polsce. Pomysłem na sukces jest to, żeby był prawdziwy wybór. Jak skrzydła zostaną obcięte, to tylko i wyłącznie urośnie jedna formacja, ta, która dzisiaj bardzo dużo stara się mówić o sprawach związanych z gospodarką, ale tak naprawdę nie pokazuje swojego prawdziwego oblicza, które pokazała choćby przy wniosku do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie bezpieczeństwa kobiet. Mówię o Konfederacji. PiSu pozycja się nie zmieni, urośnie Konfederacja i można wtedy nawet zająć pierwsze miejsce w wyborach, ale nie będzie się dało odsunąć PiSu od władzy, nie będzie się dało rządzić, a naszym celem jest zmiana rządu i myślenie o przyszłości i przyjście do Polski gospodarnej, bo to jest dla nas niezwykle ważne. Nie do Polski przeszłości, tylko Polska przyszłości, nie Polska marnotrawna, tylko Polska gospodarna.
A co mogłoby przekonać wyborców właśnie do tego, że warto zagłosować na trzecią drogę? I czy są takie rzeczy, których nie zrealizuje Platforma, których nie zrealizuje Lewica albo których nie zrealizuje PiS czy Konfederacja? Panie Szymonie, może pan odpowie.
Ja przede wszystkim boję się tego, co PiS i Konfederacja zrealizują, a nie czego nie zrealizują, bo czego nie zrealizują, to mniej więcej wiemy. Większości swoich obietnic sprzed 8 lat nie zrealizowali i stąd mają dzisiaj te tysiące ludzi, których my spotykamy w Polsce i którzy mówią, nie to, że zostaliśmy okradzeni, ale zostaliśmy oszukani. To miało zupełnie inaczej wyglądać. Spodziewaliśmy się, głosując na Dudę, głosując na PiS, pewnej korekty w stronę konserwatywną, w stronę bardziej prawicową, a dostaliśmy wojnę polsko-polską, hiperinflację, dostaliśmy potężne obciążenia podatkowe, a miało ich nie być, albo miały być mniejsze, bo Polska miała być krajem mlekiem, miodem płynącym. Dostaliśmy szkołę w ruinie i wiele, wiele innych rzeczy, które się po prostu nie udały. A nawet jak się udały, to udały się przypadkiem, bo proszę zobaczyć na 500+. Myśmy na to wydali 240 miliardów złotych do tej pory. Miał być spektakularny efekt demograficzny, a okazało się, że efektu demograficznego nie ma żadnego, bo w kwietniu w tym roku urodziło się 21 tysięcy dzieci w Polsce. To jest najmniej od II wojny światowej. Oczywiście udało się załatwić pewien problem godnościowy, ale to był jakby skutek uboczny, a ten podstawowy został niezrealizowany.
Pan miał odwagę powiedzieć, że nie poprze pan waloryzacji.
Więc oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie, dlatego że te pieniądze nie ma co rozdawać po raz kolejny ludziom pieniędzy, które albo trzeba będzie pożyczyć, albo trzeba będzie dodrukować. W obu przypadkach zapłacą za to podatnicy, zapłacą za to nasze dzieci, które ten dług wezmą sobie na szyję. I my dzisiaj mówimy wprost, potrzebny jest pewien zdroworozsądkowy stabilizator, którym żadna z tych wielkich partii dzisiaj nie będzie. Proszę zobaczyć na tę scenerię, którą mamy dzisiaj. Jeden straszy nielegalnymi imigrantami, drugi straszy legalnymi imigrantami, a my wychodzimy i mówimy, co należy konkretnie zrobić, żeby Polacy nie stawali się migrantami zarobkowymi, a wyjeżdża nas z Polski dziesiątki tysięcy. To my mówimy dzisiaj nie co zrobić. Oczywiście, że potrzebna jest polityka migracyjna, żeby Banglijczyków było w Polsce mniej, ale żeby Polaków było w Polsce więcej. I my mamy na to konkretne rozwiązania. Pokazujemy, jak to zrobić, jak na przykład, o czym Władek już mówił, wreszcie zacząć wspierać dzietność i odwagę młodych ludzi do tego, żeby odważyli się w Polsce mieć dzieci. My, kiedy oni toczą święte wojny, mówię tutaj o tej starej polityce, o tych dwóch pierwszych drogach, my z uporem będziemy powtarzali, że istnieje trzecia droga. I liczyli na to i przekonywali ludzi, że dzisiaj musi być wreszcie taka polityka, która rozwiązuje ich problemy, a nie która wychodzi i mówi, a to mamy teraz taką historię taktyczną, my tego nie zrobimy, ale ponieważ chcemy ich pokonać, to my musimy teraz trochę nagiąć rzeczywistość. No, my nie będziemy naginać rzeczywistości. My wiemy, jak zrobić zieloną energetykę, wiemy, jak zrobić szkołę, w której będzie płynny angielski po podstawówce, wiemy, co zrobić z ochroną zdrowia. Myśmy się po prostu do tego przygotowali, lekcje mamy odrobione, więc myślimy o tych wyborach może nie to, że ze spokojem, ale z nadzieją, że na tę zdrową żywność, którą my proponujemy, znajdzie się w końcu klient w tej krainie politycznych fast foodów.
Mówili panowie też między innymi o takich sprawach dotyczących Polaków.
Poruszył Pan kwestię dzietności. Ta kwestia łączy się też z problemem dostępu do aborcji albo dostępu do programu in vitro. Wiadomo, że tu tych przypadków nagłaśnianych jest ostatnio coraz więcej. Mieliśmy też taki przypadek Małopolski, kiedy kobieta w ciąży zmarła. Jakie jest Pana stanowisko? Czy macie jakiś wypracowany program, jak będziecie dalej wspólnie te kwestie rozwiązywać?
Przywrócić bezpieczeństwo kobiet to jest podstawowy nasz cel i to jest rzecz niedopuszczalna, że w XXI wieku dochodzi do takich sytuacji, gdzie z jednej strony kobieta nie wie, gdzie ma szukać pomocy, a z drugiej strony lekarz zaczyna się zastanawiać i obawiać, czy może ratować jej życie i w jaki sposób. Czy jego ma ograniczać tylko i wyłącznie wiedza medyczna. W tym wypadku, kiedy dochodzi do ratowania życia, to jest zawsze, i to mówię jako lekarz, to jest zawsze najwyższe wskazanie i nie ma takiego prawa, które by to lekarzowi zabraniało, ale próbują niektóre środowiska wywrzeć taką nieuzasadnioną presję, że po prostu jak rozmawiam z moimi koleżankami, kolegami, oni coraz częściej mają obawy. Zastanawiają się, czy to jest ten paragraf, czy ten paragraf. No na miłość boską, no oni mają myśleć, czy to jest ten algorytm postępowania, czy ten jest właściwy, czy inny jest właściwy i co zrobić, jaką decyzję podjąć medyczną. I to trzeba dać im to poczucie i jednym najpierw przywrócić poczucie bezpieczeństwa kobietom, a drugiej dać możliwość działania służbie ochronie zdrowia.
No, ludzie oczekują zmiany prawa.
Ludzie oczekują po pierwsze, i my mamy rozwiązanie najbardziej prawdopodobne, bo wszyscy przedstawiają swoje tam jakieś pomysły, przemyślenia lub nawet bardzo takie wzniosłe programy. Jakbyśmy na tej szali ustawili PiS i Konfederację, oni by byli jeszcze za większym zaostrzeniem prawa aborcyjnego. Po drugiej stronie jest Lewica i Platforma, która mówi jednym głosem o takiej daleko idącej często liberalizacji prawa aborcyjnego. A my mówimy to, co jest możliwe. Przywrócić kompromis i na tą większość by się znalazła nawet w tym parlamencie i tym bardziej znajdzie się w kolejnym parlamencie. I nie, moim zdaniem, naszym zdaniem prezydent Duda tego nie będzie w stanie zawetować. Bo gdyby nawet się znalazła większość w parlamencie, w co ja wątpię, na liberalizację, to prezydent Duda w pierwszym kroku to wetuje i tak ta albo odsyła do Trybunału Konstytucyjnego i nic się nie zmienia. Czyli przywracamy kompromis, ale to nie jest wystarczające, bo on już jest za mało, bo to jest umowa tylko polityczna między politykami. A my uważamy, że trzeba oddać głos nie 250, 270, 300 mężczyznom w parlamencie, bo mniejszość stanowią kobiety i w dzisiejszym parlamencie, i we wszystkich poprzednich, tylko trzeba oddać tym, którzy stanowią większość, bo więcej jest kobiet uprawnionych do głosowania Jest więcej kobiet niż mężczyzn. To nie są duże różnice, ale 15 milionów kobiet ma na pewno inne zdanie niż 200 czy 300 mężczyzn, raczej w dostojnym wieku w parlamencie. Więc my chcemy zapytać się w referendum o to, jakie mają być zasady przerywania ciąży w Polsce. I zaraz powiem, że padną sformułowania, no tak, w sprawach tych się nie powinno głosować, w takich sprawach nie powinno. No ale w parlamencie też jest głosowanie. Czym się różni głosowanie 460 od głosowania 30 milionów? No właśnie tym, że 30 milionów jest bardziej reprezentatywne, że w 30 milionach jest 15 milionów kobiet, a nie 150. I tym się różni, czyli na korzyść tego jest głosowanie powszechne. Po prostu te skrajności i prawicowa skrajna, i lewicowa obawiają się w wyniku tego referendum, że ono będzie takie, że jest ogromna akceptacja, ale przywrócenie bezpieczeństwa kobietom i danie możliwości działania lekarzom. To są te dwie zasady, które nam przyświecają. W sprawie invitro bardzo krótko, bo bardzo to mocno popieramy. Wspieramy i wszędzie, gdzie to możliwe. To jest w ogóle dawanie największej radości. My wiemy, co to znaczy być rodzicem, więc chcielibyśmy, żeby jak najwięcej z naszych rodaków miało tą największą radość, jaka może człowieka spotkać w życiu. I zrobimy wszystko, żeby nie jakieś były programy dla refundacji invitro, żeby każdy zabieg invitro był refundowany. Bo dzisiaj bogata osoba nie ma problemu. Pójdzie raz, drugi, trzeci do kliniki, wyłoży te pieniądze. Ale to, co zrobił najokrutniejszego rząd PiS-u w tej sprawie, to pozbawił tych, których po prostu na to nie stać, największej radości, jaką mogą mieć. Niepłodność jest chorobą. To jest sposób leczenia niepłodności. Każdy rozważa, czy chce skorzystać z tej metody. My do tego przecież nie będziemy nikogo zmuszać. Każdy ma swoje poglądy na ten temat, wiedzę, światopogląd i według niego on może podejmować decyzje. Ale jeżeli ktoś pragnie, a państwo mu nie stwarza tej możliwości, bo mu zabrało dofinansowanie albo nie dało takiego, które daje szansę na leczenie tej choroby, to łamie konstytucję, a przede wszystkim łamie dobry obyczaj w tej sprawie i na to nie pozwolimy. To będzie jedna z naszych pierwszych decyzji. Powszechna dostępność do leczenia niepłodności, do szansy na rodzicielstwo, powszechna metoda invitro.
Poruszył pan kwestię referendum. Taka z inicjatywą przeprowadzania referendum wyszedł teraz PiS. Chce przeprowadzić wraz z wyborami referendum dotyczące uchodźców. I dwa pytania do pana, panie Szymonie. Czy poprzecie ten ich wniosek, żeby to referendum odbyło się wraz z wyborami parlamentarnymi, a czy może przy tej okazji złożycie własny wniosek o przeprowadzenie tego referendum, o którym teraz była mowa, może to byłaby okazja?
Jeżeli chodzi o to referendum, które oni mówią, że zamierzają przeprowadzić, bo z nimi to też mała uwaga jest tak, że najpierw lecą do mediów i testują, jak się jakiś pomysł przyjmie i co wróci, jakie echo wróci, kiedy coś krzykną, a dopiero później się okazuje, czy rzeczywiście chcą tym zagrać, czy też nie. Natomiast jeżeli będą chcieli tym zagrać, no to moja opinia, nasza opinia jest jasna. No, to jest po prostu tania kopia tego, co zrobił Orban w czasie wyborów na Węgrzech, gdzie połączył wybory parlamentarne z referendum akurat dotyczącym innych kwestii, ale światopoglądowych i obyczajowych, bo liczył na prosty efekt, mobilizację własnego elektoratu. To znaczy, jeżeli nawet masz wątpliwości, czy iść i głosować na Orbana, czy w tym przypadku na Kaczyńskiego, no to przecież zagłosujesz za sumieniem, za Polską, która jest bezpieczna i tak dalej, i tak dalej. To ma być taki booster, taki dopalacz, który sprawi, że ich elektorat się zmobilizuje, jakby miał jakiekolwiek wątpliwości. To jest oczywiście pomysł idiotyczny od samego początku, dlatego że nie ma przedmiotu tego referendum. To znaczy mogą zadać pytanie, czy na przykład równie dobrze, czy ludzie by woleli, żeby była ładna pogoda, czy żeby była brzydka. To mniej więcej będzie miało tyle samo sensu. Ta propozycja, która wypłynęła, dowiedzieliśmy się przecież tego post factum z Unii Europejskiej, ona zakłada dobrowolność, ona pokazuje, że będzie uwzględnione to, a to jest dla nas warunek absolutnie podstawowy, że Polska już przyjęła więcej niż milion uchodźców z Ukrainy i to powinno być liczone w sytuacji, w której ktoś będzie oczekiwał od nas, i to jest znowu jeszcze kolejna niehumanitarna rzecz, która powinna zostać przemyślana, przymusowej relokacji, bo państwa można próbować, jeżeli się tak umówimy, zmuszać do jakichś zachowań, ale ludzi nie można. No nie można ludzi na siłę wozić jak jakieś rzeczy z kraju do kraju, bo akurat tak się między sobą umówiły państwa. Więc to referendum jest bezprzedmiotowe. Po prostu nie ma nad czym głosować, bo nie ma propozycji tak naprawdę, którą oni chcą przez to referendum odrzucić. No ale rozumiem, że cyrk polityczny musi się odbyć i być może się odbędzie. Natomiast on nie będzie miał żadnego znaczenia ani dla wyniku PiS-u, ani dla wyniku opozycji, ani dla realnego bezpieczeństwa Polski. I to jest chyba najważniejszy czynnik. Natomiast wydamy na to dużo pieniędzy, tak? Bo trzeba będzie powołać komisje referendalne, zapłacić im. Kolejna metoda na to, żeby trochę pieniędzy popłynęło do swoich. Czy łączyć to czy zgłaszać propozycję referendum w sprawie dopuszczalności przerywania ciąży? W mojej ocenie nie, dlatego że ostatecznie o kształcie pytań referendalnych decyduje Sejm. Jak się ten Sejm weźmie z PiS-em i Konfederacją za układanie pytań w tym referendum, to my skończymy w jeszcze gorszej tragedii i więcej kobiet zginie niż zginęło do tej pory. To trzeba zrobić w Sejmie, w którym będzie demokratyczna większość do tego, żeby to przeprowadzić. To w ogóle jest pytanie, czy Sejm powinien mieć kompetencje w tym zakresie, ale to później będziemy sobie musieli na nie odpowiedzieć. Natomiast oni tę ideę zniszczą, a nam, tak jak Władek przed chwilą powiedział, zależy na tym, żeby ludzie się w tej sprawie wreszcie wypowiedzieli i zabrali tę piłeczkę politykom.
No a kończąc, wie pani, no, do wyborów jeszcze będziemy obserwowali różne cuda. Grali już komisją Tuska, teraz grają referendum, za miesiąc wymyślą coś nowego. Tak patrząc też po grupach, których już kazali nam nienawidzić w tej prekampanii wyborczej, to szykuje się jeszcze pewnie coś na osoby LGBT, bo jeszcze ich nie grali i zawsze sobie znajdują jakąś jeszcze, nazywają to kastą. Raz to są samorządowcy, innym razem sędziowie, innym razem ktoś jeszcze. Myślę, że na wrzesień coś szykują, bo ich scenariusz robienia wyborów jest zawsze przewidywalny. Zawsze do szafy chowa się Antoniego Macierewicza i innych, którzy mogliby popsuć obrazek i jedzie się po kolei. Najpierw aborcja, później migranci, później LGBT, później jacyś sędziowie i samorządowcy, albo jeszcze ktoś inny, nauczyciele może, albo lekarze. Kogoś wymyślą, licząc na to, że jak mówił ich patron od PR-u Jacek Kurski, ciemny lud to kupi. Ci ludzie nie mają miary w pogardzie dla swoich własnych obywateli. Nie mają miary w pogardzie dla ich zdrowego rozsądku. I to jest chyba główny powód, jeżeli ktoś mną tak gardzi jak oni, myśli, że jestem naprawdę aż tak niemądry, że to wszystko kupię, żeby natychmiast ich od władzy odsunąć. Nie można tak nie szanować Polaków.
Metoda D'Hondta daje przewagę partiom, które są liczne. Wy, startując w koalicji, ryzykujecie, że nie przekroczycie progu wyborczego. Czy będzie nerwowo? Sondaże jednak są trochę bezlitosne w tej chwili.
Wybory są w październiku.
To po pierwsze, że wybory za 4 miesiące i zobaczymy, jaki wtedy będzie prawdziwy, jedyny prawdziwy sondaż, ponieważ my mamy to doświadczenie z wyborów prezydenckich. Na 4 miesiące przed wyborami w ogóle zupełnie inni kandydaci byli, szczególnie jednego nie było, który później wystartował, a kandydatka została wycofana z tych wyborów, więc my dobrze wiemy, że przez 4 miesiące w polityce się może bardzo dużo wydarzyć. I dzisiaj zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy solą w oku. Solą w oku dla tych, którzy są gdzieś po prawej i po lewej stronie, bo boją się tego, że my będziemy mieli głos kluczowy. Głos oddany na nas, głos oddany na trzecią drogę, to jest najcenniejszy głos, jaki państwo możecie oddać. Nie ma cenniejszego głosu. Niby każdy jest równy, ale ten jest najcenniejszy, ponieważ jeżeli my zajmiemy trzecie miejsce, to będzie odsunięcie PiS-u od władzy i to jest ten głos, który jest właśnie za przejęciem rządów. On jest decydujący. Może tam PiS dostać taki wynik, Platforma taki wynik, sami rządu nie utworzą. Więc ten, kto zajmie trzecie miejsce, na dzisiaj to albo my, albo Konfederacja, ten będzie decydował, w którą stronę pójdzie Polska. Jeżeli my, no to pójdzie w stronę demokratyczną. Jeżeli trzecie miejsce zajmie Konfederacja, to pójdzie w stronę sojuszu z PiS-em. Wielokrotnie w kluczowych sprawach pomagali PiS-owi, choćby w sprawie bezpieczeństwa kobiet. Po pierwsze podpisali się wszyscy pod wnioskiem, Po drugie, pomagali w sprawie niebrania pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. Po trzecie, wolność mediów. O tym też zapomnieliśmy. W sprawie Lex TVN Konfederacja wstrzymywała się od głosu, czyli obniżała większość. To są takie trzy sztandarowe przykłady, które najbardziej pobudziły tą ostatnie emocje. Ja zdaję sobie sprawę, że już to nie jest pokazywane na pierwszym tle, ale to będzie jeszcze podkręcenie. I jaka będzie zapłata? Nie niższe podatki, nie program gospodarczy, tylko na przykład pan Grzegorz Braun będzie ministrem edukacji i nauki. No to nas czekają ciekawe czasy. Ci, którzy myśleli, że pan Czarnek to jest wszystko, co najtrudniejsze nas spotkało w edukacji, to proszę sobie jeszcze taki scenariusz wyobrazić, a on jest niestety bardzo też realny. Wszystko zależy od nas i albo my dostaniemy dobry wynik, albo nic w Polsce się nie zmieni. To jest brutalna prawda, ale to jest jedyna polityczna prawda, która jest dzisiaj obecna. Można wygrać, zająć pierwsze miejsce w wyborach i nie móc rządzić, jak się nie ma z kim rządzić i jak się nie ma silnego koalicjanta.
Ja tylko chcę dodać od siebie, że wie pani, my dopiero zaczynamy.
Jedno, no właśnie.
My nie mamy tak wielkich maszyn, jak mają nasi konkurenci. My się dopiero rozkręcamy. Najlepsze jest jeszcze przed nami. Myśmy nie wystartowali na dobre jeszcze całego tego kampanijnego czy prekampanijnego procesu, który u nich aż furczy, bo łatwiej im, bo mają większą wyporność finansową, organizacyjną. Oni już spotkali swoje sufity, mówię o PiSie i o Platformie. My możemy tylko rosnąć, przekonując tych, którzy jeszcze dzisiaj są niezdecydowani. Więc ja bez żadnej pychy ani buty, bo już wiele razy widziałem, jak bardzo w polityce pycha kroczy przed upadkiem. Będziemy się bić do samego ostatniego 15 października, wiedząc, że do samego końca będziemy mieli pod górkę. Tu nie będzie z górki. My będziemy mieli wyłącznie pod górkę, będziemy mieli naprawdę trudno, ale jestem przekonany, że tym większa będzie satysfakcja z pracy, którą później będziemy mogli wykonać. To się, wierzę, dobrze skończy. I w innym przypadku w ogóle byśmy nie startowali w tym wyścigu. Nie ma potrzeby iść do wyścigu i martwić się o to, że to jest nierozsądne, że się teraz przegra. A ci wszyscy, którzy chodzą i opowiadają, jak to my zaraz spadniemy pod próg, jak to jest w ogóle bardzo ciężko, jak to w ogóle metoda D'Hondta i tak dalej, to ja już tych wieszczków znam dobrze od 3 lat, tak? To znaczy chodzą, smęcą, jęczą, bo to jest ich jedyny pomysł na budowanie swojej własnej wartości. Nie mówię tu oczywiście o komentatorach, mówię o politykach innych opcji. Trzeba ich zostawić ich opowieściom, a samemu robić swoje, bo mamy niecałe 100 dni na to, żeby zabezpieczyć Polskę przed wyjściem z Unii Europejskiej, całkowitym zakazem aborcji, Braunem jako ministrem edukacji i państwem, w którym nie 3000 będzie się płaciło za korepetycje średnio miesięcznie, jak teraz płaci Polska, rocznie, jak płaci polska rodzina, tylko 6 albo 10 tysięcy, bo nie będzie bezpłatnej szkoły. To wszystko możemy mieć już za pół roku, albo za pół roku możemy mieć normalność. Państwo zdecydujecie, w którym kierunku chcecie iść.
Krótko, na koniec. Dzisiaj skawina.
Kiedy Kraków? Co dalej?
No to już chyba kolega z Małopolski tutaj będzie bardziej kompetentny, żeby się wypowiadać. W Tczewie, ja z kolei w imieniu też Trzeciej Drogi, Władek będzie wtedy w Sejmie, jestem w piątek. To trochę bardziej na północ od Skawiny niż Kraków, a do Małopolski na pewno będziemy jeszcze przyjeżdżać, bo tu kolega ma tak silnie zapuszczone korzenie, że nie sposób ich wyrwać, nawet nikt nie będzie próbował, i, prawda? I myślę, że my chyba właśnie Małopolskę jeszcze będziemy bardzo intensywnie eksplorować w tej kampanii.
Będzie bardzo, bardzo często można nas spotkać i w Małopolsce, i w całej Polsce. Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję.